GetUpu firmy WellU. Badania wykonałem w klinice, w której pracuję, Advita w Bydgoszczy. I proszę zobaczyć, jaki jest wynik. Z tej bliskiej elektrody mam zapis. Z tej dalszej mam też zapis. On idzie w dół, oznacza to, że troszkę się wypełnia, zwiększa się ilość krwi. Ale nadal nie wiem, co jest pod kością. No to dzielę to przez to i wychodzi mi tętnienie powierzchni mózgu. I proszę zobaczyć. Tu wypiłem 6 minut, 4 minuty, rozpoczyna się pierwszy efekt zaczerwienienia, flash. Tu to jest czas, teraz powiem, bo już nie pamiętam tego czasu, 12 minut. Po 12 minutach ma bardzo silny efekt. I proszę zobaczyć, że naczynia po niacynie się rozszerzyły. Oznacza to, że przez mózg przepłynęło więcej krwi. Co też mówi o tym zapis tu, gdzie przestrzeń podpajęczynkowa się zaczęła zmniejszać, dlatego że mamy więcej krwi. No mówię, to znaczy, że mamy zapis i dowód, że poprawa ukrwienia do każdego narządu musi poprawić jego funkcję. Ja taki sam zapis zrobiłem przy bardziej brutalnej metodzie, której już bym na sobie nie robił, mianowicie przy elektrowstrząsach. Robi się tego dużo, dziwo, nawet nie wiedziałem, że aż tyle. I zobaczyłem, co będzie po elektrowstrząsie. Proszę zobaczyć. Po elektrowstrząsie mam olbrzymie walnięcie naczyń, które się utrzymuje do kilku godzin. I być może to jest mechanizm działania elektrowstrząsów na depresję. My przy niacynie mamy dużo mniejszy, ale my podajemy to przez miesiące, dni, miesiące, czy nawet dłużej, prawda? Więc ten efekt nam po jakimś czasie wyjdzie. I ten zapis, mówię, mam przyjemność Państwu po raz pierwszy przedstawić, bo ja go jeszcze nigdy nikomu nie pokazywałem. Jest to efekt, który mówi o tym, że praktycznie rzecz biorąc każdy z nas powinien tą witaminę brać. Znaczy nie tylko tą. Powinien brać komplet witamin, bo wiemy, że na homocysteinę wpływa witamina B3, B6, B9, B12. Czyli przy okazji zobaczyłem termowizję. Proszę Państwa, przed Po 10 minutach, prawda? Widać, jak następuje rozszerzenie naczyń i w jaki sposób mamy podwyższenie temperatury, co właśnie kamera termowizyjna pokazuje. Tutaj zrobiłem na początku, przed, jako normę i w momencie, kiedy ten efekt flashu był największy. Widać, prawda, jak znakomicie to się różni. Dobra. Dawka. No i tu mamy teraz następną rzecz, którą jest dużo nieporozumień i dużo problemów. Mianowicie, dawkę dobieramy indywidualnie dla każdego. Dawkę dobieramy indywidualnie dla każdego. Dlaczego? Bo każdy ma inny stopień wysycenia jej. I dawkę dobieramy tak, zaczynamy od 50 mg, nie ma efektu, następne 50 mg, aż dojdzie do efektu flash. To znaczy, że mamy ustaloną dawkę już, która jest dla nas potrzebna. Jeśli się okaże, że dochodzimy do gramy, nie mamy żadnego efektu, no to mamy już bardzo duże niedobory i prawdopodobnie na pewno będziemy mieli już zmiany psychiczne. Tak wychodzi u chorych ze schizofrenią. No i teraz tak, rozpoczynamy dawkowanie, ustalamy i bierzemy mniej więcej 3 razy dziennie to, co żeśmy ustalili. Efekt ten na skutek opróżniania adipocytów z histaminy będzie się zmniejszał. Za jakieś 4-5 dni właściwie nie będziemy odczuwali. W ten czas możemy tą dawkę podnieść. Dawka lecznicza dla niacyny wynosi mniej więcej 3 razy do pół grama. Co może przyspieszyć ten efekt? Wzięcie na czczo, popicie czymś gorącym. Więc na początku, jeśli chcemy uzyskać ten efekt w miarę taki szybki, możemy to robić delikatnie, znaczy robimy to po jedzeniu, żeby nie wywołać za silnego. Jak już ustalimy dawkę, to teraz możemy już ją stosować przed. Co zmniejsza efekt działania? Witamina C, oczywiście leki przeciwhistaminowe, prawda, leki działające na centralny układ nerwowy. Proszę Państwa, bezpieczeństwo. Jedyne niebezpieczeństwo działania ubocznego to przedłużenie życia. I to nie wszystkim się podoba. Bo Państwo wiedzą, że my powinniśmy żyć do lat 70, a potem umrzeć. Nie, umrzeć, bo nam w ten czas nasze pieniądze kradną. Albo być chorzy i leczyć się bardzo długo i bardzo drogo. Ale my tu sami wiemy, co robić, więc akurat jesteśmy trochę nietypowi dla nich. Proszę Państwa, chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze tylko dwie witaminy. Witaminę B9, kwas foliowy i B12.
Tutaj jest mały problem, mianowicie większość z nas ma mutację pewnego genu, który powoduje, że ta metylacja nie zachodzi. Żeby ją oszukać, my musimy podać kwas foliowy, to jest kwasem sztucznym, normalnie ta witamina występuje jako foliany, natomiast one są nietrwałe i jak suplementy nie występują. W związku z czym wymyślono sobie kwas foliowy. Ale kwas foliowy, jeśli mamy, a 40% z nas ma ten błąd genetyczny, nie będzie się wchłaniało. W związku z czym musimy brać kwas foliowy, który ma napisane przed L. L oznacza, że my całą tą wadę omijamy. I zwracam uwagę na następną witaminę, na co zwrócić uwagę, B12. Można już. Kwas foliowy, tak, jest L-metylowany. To jest jedna rzecz. Jeśli chodzi o witaminę B12, koniecznie musi być metylokobalamina. Bo jeśli mamy metylo, proszę na to zwrócić uwagę, to my w tym momencie inaczej one nie działają po prostu. Nie mamy efektu. Siedzimy, dlaczego nie mamy efektu? Dlatego, że po prostu być może mamy ten błąd genetyczny i nie będziemy, prawda, ona nie będzie wchodziła do dalszych reakcji. Metylo omija cały ten układ i działa. No i proszę Państwa, to są najważniejsze rzeczy, bo tam resztę Państwo wiedzą, więc chciałem tylko tyle zwrócić uwagę na to, co jest bardzo istotne, także dziękuję. Więc przy depresji branie też niacyny głównie, ale najlepiej brać cały komplet, okazuje się, że w wielu wypadkach, jeśli nie idą na leki antydepresyjne, przy podaniu niacyny zaczynają reagować. To jest też bardzo ciekawe, bo ja nigdy nie myślałem, nawet wykładając studentom, że ta witamina ma aż tak szerokie działanie, ale w rejonach, które były dla nas niedostępne, bo do głowy mi nie przyszło, żeby w schizofrenii stosować, prawda, w depresji stosować tą witaminę, a tu się okazuje, że tak.
Ja tutaj że nawet do 2 gram stosowałem to w psychiatrii, bo to się od dawna stosuje już jakiś czas, ale chciałem zwrócić uwagę na kobalt. Myśmy w naszych badaniach wyszło, że jest bardzo duży niedobór kobaltu w ogóle populacyjny w Polsce. No, takie mapy robiliśmy kilkadziesiąt tysięcy ludzi.
Aha.
Że kobalt jest głównym składnikiem witaminy B12, jest bardzo duży niedobór kobaltu jako takiego, tak jak i krzemu niewielki.
Tak. Czy mamy samych substratów niedobór? Ale to, co mówiłem, my właśnie prawie wszystkich substratów mamy niedobór w tej
No właśnie.
A dawka witaminy B12?
chwili.
Dawka B12?
Ustalamy sobie, jakie pacjent ma niedobory, najlepiej zobaczyć, ile ma, prawda, i w ten czas dopiero ustalić.
Czy witamina B12 to syntetyczne są środki na rynku? To jest syntetyczna przewaga.
Znaczy są, ale musi mieć ten metylo. To jak jest metylo, ona będzie działała.
Ona nie ma kilku struktur przestrzennych.
Przy metylu literatura podaje, że to wystarczy, jak mamy metylo i tak dalej, to będzie działało. Oczywiście to jest, jeszcze musimy mieć i intrinsic factor, mam no wiele czynników na to wpływa, ale ja mówię o samej witaminie. Co zrobić, żeby się nie wpuścić, mówię, w kozi róg, tylko brać to, co jest skuteczne.
Mirek, Mirek.
Przy no flash też można tą witaminę stosować?
Przy czym?
No flash. Jeżeli nie mamy efektu flash.
Tak, tak, możemy ją stosować i tyle wzmacniamy, zwiększamy, aż ten efekt uzyskamy. Bo może się okazać, że mamy tak duże niedobory, że bardzo trudno to będzie uzyskać. Ale tak jest w chorobach psychicznych wielu.
Drugie pytanie. Zejdę na swoje koletko. U psów przy niedoborze B12 nie działa podawanie doustne B12, trzeba dać zastrzyki. Czy u człowieka też przy stwierdzonym niedoborze powinno się dawać zastrzyki, a potem doustnie?
Znaczy ja powiem tak, na pewno przy podawaniu